Cześć, witam Was ponownie na kanale Video Blog Tech i dzisiaj temat monitorów OLED, dlatego że od dawna dostaję od Was maile, jesteście zainteresowani monitorami technologią OLED. Czy jest to bezpieczne? Bo wszyscy boją się wypalenia matrycy, więc dzisiaj sobie troszeczkę o tym porozmawiamy. Porozmawiamy o zaletach i też o wadach matryc OLED, bo to nie jest tak, że mają same zalety. Każdy produkt ma jakieś wady i dzisiaj je wypunktuję, dlatego zapraszam serdecznie na ten taki trochę techniczny odcinek o monitorach z matrycą OLED. Mamy tutaj bardzo piękny przykład reprezentatywny, a mianowicie monitor od firmy AGON AG276QZD. Prawie zapamiętałem nazwę. Nie, AGON nie jest sponsorem tego odcinka. Na jego przykładzie chcę omówić Wam właśnie technologię OLED, monitorów OLED, bo jest to właśnie monitor z matrycą OLED i to do tego gamingową matrycą OLED. Może nie gamingową matrycą OLED, ale monitor przeznaczony dzięki swoim parametrom właśnie dla graczy i posiadający matrycę OLED. Generalnie co to jest ta matryca OLED? Jest to w bardzo dużym skrócie matryca, która nie ma podświetlenia strefowego, nie ma podświetlenia z dołu, z góry, z lewej, z prawej strony, przez co czasami podświetlenie w monitorach jest nierówne. Jest to matryca, w której punktem światła jest każdy piksel. Dlatego matryce OLED mają idealną czerń, bo po prostu piksel się wyłącza i nie jest podświetlany, dlatego czerń jest czernią. Dlatego też matryce OLED mają praktycznie nieskończony kontrast. Jest dużo zalet i omówimy je w porównaniu na przykład do bardzo popularnych matryc IPS, które to mają piękne kolory, duże, szerokie kąty widzenia i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy, które ma więcej zalet. Wy sobie oglądajcie ten monitor z bliska, poglądajcie sobie jakość matrycy, poglądajcie sobie moją rozgrywkę na tym, przy wykorzystaniu tego monitora w ten sposób, a ja na ekranie również wypunktuję Wam plusy i minusy w porównaniu do matrycy IPS. To tak, żebyście wiedzieli, co aktualnie albo na co aktualnie zwrócić uwagę i mogli podjąć decyzję, co będzie dla Was najlepszym wyborem przy zakupie nowego monitora gamingowego, bo dzisiaj mówimy o gamingu, to jest monitor z przeznaczeniem gamingowym. Zacznijmy od kontrastu. Na matrycach IPS jest dosyć słaby. Na matrycach OLED jest praktycznie nieskończony, czyli plus dla OLEDa. Czerń na matrycach IPS jest, ale widać zdecydowane srebrzenie tej czerni. Niestety matryce IPS mają to do siebie, że ta czerń troszeczkę srebrzy. Natomiast na OLEDzie, jak Wam powiedziałem na początku, jest po prostu idealna, ponieważ piksel się wyłącza i nie podświetla nam obrazu. Kąty widzenia Na IPS-ie bardzo dobre, 178 stopni, na OLEDzie jeszcze lepsze, więc plus dla OLEDa. Ostrość na IPS-ie, dobra ostrość w trakcie ruchu, na przykład takiej szybkiej akcji, która się dzieje na ekranie, natomiast OLED mają jeszcze lepszą, ta ostrość na OLEDzie jest jeszcze lepsza, szczególnie właśnie dla obrazów, obiektów w ruchu. IPS praktycznie brak możliwości wypalenia matrycy. Na OLEDzie, moi drodzy, i tu jest temat rzeka, bo jak OLEDy wchodziły nam na rynek, pierwsze OLEDy kilka lat temu, telewizory z ekranami OLED, to zaczęły się problemy właśnie z wypalaniem matrycy. Przy długotrwałym wyświetlaniu tych samych obiektów w tym samym miejscu na matrycy, one zaczęły się w tych miejscach wypalać. Wiecie, że technologia w świecie idzie dosyć szybko i producenci bardzo mocno zaczęli walczyć właśnie z jakością i wytrzymałością matryc OLED, żeby się one nie wypalały. I w tym momencie sytuacja wygląda już tak, że praktycznie nie ma tego niebezpieczeństwa, że one się nam wypalą. Oczywiście, jeżeli ktoś zostawi uruchomiony komputer z wyświetlonym pulpitem i ikonami na pulpicie na 8 godzin dziennie, nie wiem dlaczego, ale może tak lubi i wyjdzie sobie do pracy, a ten monitor cały czas będzie wyświetlał pomimo zabezpieczeń, o których za chwileczkę, ten ekran, no to zapewne za jakiś czas tam wypalenia nastąpią. Ale teraz technologia jest tak bardzo rozwinięta, że wszystkie monitory OLED, w tym właśnie ten AGON, mają zabezpieczenia przed wypalaniem, mają technologię pozwalającą refreshować, odświeżać te piksele, którą albo się zaprogramuje i uruchamia się ręcznie, automatycznie co jakiś czas, albo można ją wywołać ręcznie z menu. Trwa to około kilku minut i te piksele się odświeżają. Ale wierzcie mi, że teraz używając normalnie komputera, takiego na co dzień, do pracy, do grania, do oglądania filmów, czyli to, co zazwyczaj robicie na swoim komputerze, praktycznie nie ma możliwości, żeby te piksele się wypaliły. Kwestia wypalania się matrycy OLED w niektórych specyficznych warunkach, zastosowaniach jest możliwa, dlatego monitory OLED niezbyt dobrze nadają się na przykład do edycji tekstu. Ale to też z powodu Microsoftu, który tam ma problemy z dopasowaniem czcionek do monitorów z wyświetlaczami OLED, z matrycami OLED. Więc bardziej się nadaje do wszelkiego typu innej działalności niż pracy z tekstem. Jeżeli pracujecie dużo z tekstem, to matryca IPS. Jeżeli gracie, oglądacie filmy, przeglądacie internet, robicie wszystko inne oprócz pracy z tekstem, to zdecydowanie matryca OLED myślę, że będzie ciekawym na chwilę obecną, na obecne czasy już będzie ciekawym rozwiązaniem, ciekawym wyborem, możliwością wyboru pomiędzy OLEDem a IPS-em. Od dawna już producenci na przykład smartfonów w większości średniopółkowych czy topowych smartfonach dają wyświetlacze OLED i praktycznie nie ma problemu, że coś się z tym dzieje. Od dawna też producenci tacy jak na przykład Asus oferują w swoich notebookach gamingowych nie tylko też matryce OLED. Asus, Acer, Lenovo, też matryce OLED i też nie ma problemu z wypalaniem się tych matryc w notebookach. Również od dawna też na rynku są przenośne, małe takie monitorki, które można sobie zabrać ze sobą w podróży, też są na matrycach OLED i w nich też nie ma problemu z wypalaniem się matryc, więc dlaczego ma być problem z wypalaniem się pikseli na matrycy OLED w monitorach gamingowych czy też w telewizorach? Nie ma już, ta technologia już poszła tak do przodu, że praktycznie teraz już bym się tym nie martwił. Szczególnie, że na przykład w przypadku tego AOC producent udziela 3 lata gwarancji na monitor i te 3 lata obejmują również wypalenie matrycy. Więc jeżeli w ciągu 3 lat by się Wam, a to jest naprawdę kupę czasu używania monitora, jeżeli dużo używacie sprzętu komputerowego swojego, coś się działo, to Wam wymienią po prostu egzemplarz na inny. No i ostatnia kwestia różnic. HDR na matrycy IPS wygląda ładnie, ale na matrycy OLED wygląda tak, jak powinien wyglądać, ponieważ HDR 400 na matrycy OLED to jest prawdziwy HDR 400, a nie HDR 400, który opisują producenci monitorów we wszystkich innych typach monitorów na innych matrycach, żeby tylko był to dodatkowy jakby punkcik marketingowy do zakupu ich produktu. A tak naprawdę w matrycach IPS te HDR 400 można sobie rozbić o kant stołu, bo on praktycznie nic nie daje, a w większości przypadków i tak pogarsza tylko jakość obrazu, więc jest to marketing. Natomiast w monitorach z matrycą OLED ten HDR 400 jest naprawdę HDR-em 400 i tą różnicę widać. To nie jest test tego monitora, więc tutaj nie będę testować matrycy, nie będę robił tego, co zwykle robię podczas testów z monitorami. To jest przykład reprezentatywny, przykład monitora z matrycą OLED, który mi się udało najszybciej ściągnąć, żeby Wam go pokazać. Ale ten monitor ma też swoje zalety. Oprócz tego, co Wam powiedziałem, 3-letniej gwarancji, może się podobać, ma regulowaną wysokość, można go postawić do pivota, tam kable mi przeszkadzają, źle poukładałem, więc nie będę tego robić. Ma niesymetryczną podstawę i sam z siebie z tyłu również jest niesymetryczny. Jest to bardzo fajne, taki futurystyczny widok ma troszeczkę. Tak, ma tutaj podświetlenie, nie wiem, czy to można nazwać ambient, to się według Agona nazywa troszeczkę inaczej, ale działa to na podobnej zasadzie, rzutuje nam na ścianę, która jest za monitorem i rozprasza to światło. Oczywiście można zrezygnować z tego podświetlenia RGB i ustawić jednolite podświetlenie w różnych kolorach, albo je po prostu wyłączyć, jeżeli by komuś to przeszkadzało, ale myślę, że efekt dosyć fajny, szczególnie jak gramy w nocy. Ta ściana z tyłu jest troszeczkę bardziej rozświetlona, przez co ten cały feeling z grania, odczucia i pracy z monitorem jest zupełnie inny. Ten monitor ma 27 cali przekątnej, tak naprawdę jest to 26,5 dokładnie cala przekątnej. Tak światło Wam świeci, więc muszę go odchylić w dół. Ale wiecie, co ma fajnego? No, oprócz tego, że jest OLEDem, ale wiecie, co ma fajnego? Ma 240 Hz. To jest naprawdę świetny wynik monitora gamingowego. I uwaga, jak większość monitorów na matrycach OLED ma nie do pobicia czas reakcji. Matryce IPS mogą się pochwalić czasem reakcji 1 milisekunda, prawda? To były do tej pory takie szybkie matryce fast IPS-y, takie szybkie matryce gamingowe.
Matrycę OLED ten AGON ma czas reakcji 0,03 milisekundy. Nie jedna milisekunda, a 3 setne milisekundy. Więc jest to genialny czas reakcji, idealny dla graczy e-sportowych albo osób, które lubią grać na przykład w strzelanki sieciowe. Ma złącza DisplayPort, ma złącza HDMI, ma zewnętrzny zasilacz, co jest na plus, dlatego jest cieniutki, można go powiesić na ścianie, uchwyt jest dodawany od razu w komplecie. To, co też wyróżnia monitory na matrycy OLED, to to, że nie ma w nich praktycznie efektu bloomingu, co jest dosyć częste w matrycach IPS z podświetleniem strefowym. Ten AGON oparty jest na naprawdę dobrej matrycy od firmy LG. No, bo tak naprawdę jest tylko dwóch producentów matryc OLED z tego co mi wiadomo, albo trzech. Samsung, LG i chyba jeszcze jakiś taki, której nazwy nie pamiętam. Ale te monitory Agona są oparte na matrycach LG. I rozdzielczość 2K, czyli 2560 na 1440. Według mnie, dla mnie to jest idealna rozdzielczość do grania, pomimo tego, że mamy RTX 4080 Super, RTX 4090. Ja uważam i do tej pory uważam i pewnie przez jakiś jeszcze czas będę uważał, dopóki te karty graficzne nie będą zapewniały na przykład 120 klatek na sekundę w grach AAA, w wymaksowanych ustawieniach graficznych, że 2K to jest taka idealna rozdzielczość do grania, która o niebo lepiej wygląda w porównaniu do Full HD, a zapewnia o wiele więcej FPS-ów w porównaniu do rozdzielczości 4K. To, co widzieliście przed chwileczką, jeżeli przez długi czas nie używamy matrycy, nie pracujemy na komputerze, nie jesteśmy przy komputerze, to nawet jak nie mamy włączonego w Windowsie wygaszania ekranu, wyłączania ekranu, to ten monitor sam ściemnia sobie obraz, chroniąc się przed wypaleniem i zużyciem tych pikseli. Zobaczcie, że otworzyłem okno i od razu obraz stał się jasny, żywy i kolorowy. I dopóki używamy, pracujemy, coś się dzieje na tej matrycy, on to wykrywa, to obraz taki pozostaje. A jak odejdziemy od komputera, zrobić sobie obiad, zjeść obiad i zapomnimy wyłączyć monitora, albo nie mamy w Windowsie ustawionego wygaszania ekranu, to monitor sam zadba, żeby te piksele oszczędzać i żeby nam się je nie wypalały. To jest pierwsza rzecz i to jest fajna sprawa. I jeszcze jedna fajna sprawa, mówiąc o tym dokładnie monitorze, o tym monitorze AGON, ten monitor w przeciwieństwie do praktycznie wszystkich innych monitorów OLED z matrycą OLED, które znam, nie ma wbudowanego wentylatora. Nic nam tutaj nie chłodzi się, nic nam tutaj nie pracuje, nie generuje dodatkowego hałasu. To jest szczególnie, jak wiecie, ważne w nocy, na przykład jak gramy albo oglądamy jakiś film. Nie denerwuje nas dodatkowo hałas pracującego wentylatora w monitorze, bo tak, w monitorach z matrycami OLED, na przykład od Samsunga, są wbudowane wentylatory, żeby je chłodzić. Tutaj skonstruowali to tak, że jest to niepotrzebne, dlatego z tyłu jest dużo otworów wentylacyjnych, przez które to ciepłe powietrze jest wyprowadzane z monitora. I jeszcze jedna bardzo ważna zaleta. Ostatnio nagrywałem taki odcinek z ekokomputerem, z komputerem, który podczas rozgrywki pobiera nam z gniazdka cały komputer.
około 130 W. I mówiłem wtedy, że zwróćcie też uwagę, jaki monitor kupujecie, ile wasz monitor gamingowy pobiera mocy, czyli pobiera prądu z gniazdka, ponieważ monitory gamingowe na matrycach IPS i Fast IPS niestety są prądożerne i potrafią niektóre modele nawet pobrać powyżej 100 W podczas pracy, podczas grania. Ten monitor na matrycy OLED pobiera nam, uwaga, podczas rozgrywki 35 W, więc jest bardzo, bardzo ekonomiczny pod względem zużycia prądu. Jak dużo gracie, to ta różnica w cenie kilku stówek pomiędzy monitorem OLED a monitorem na matrycy Fast IPS myślę, że bardzo Wam się szybko zwróci w rachunkach za prąd. Ten odcinek nie miał zamiaru Was przekonać, że kupujcie OLEDy, bo są super, bo w ogóle wypasione i że trzeba sprzedawać monitory i że producent mi, nie wiem, zapłacił za to, żebym pokazywał ten monitor i mówił, że OLED jest super, bo sprzedaż mu się leży. Nie, nie dlatego. Ten odcinek powstał po to, bo Wy pytaliście mnie, czy bezpieczne są monitory OLED. Ten odcinek powstał po to, bo Wy pytaliście mnie, czy warto już zainteresować się monitorami OLED, bo są na tyle bezpieczne, że można je kupić do domu i nie bać się, że po miesiącu, dwóch, trzech matryca się nam w niektórych miejscach wypali, tam gdzie mamy ikony na pulpicie. Więc odpowiadając na Wasze pytania mailowe, zrealizowałem ten odcinek i mam nadzieję, że teraz rozwiałem wątpliwości tych, którzy bali się OLEDów, bo mieli zakorzenione, że gdzieś tam od początku, odkąd OLEDy są na rynku, wypala się w nich matryca. Jak Wam powiedziałem wcześniej, tak, wypalały się, ale teraz ta technologia już tak poszła do przodu, już jest tak bardzo zaawansowana i te monitory mają tyle systemów ochronnych w środku, łącznie z odświeżaniem tych pikseli, że myślę, że nie ma się co bać, szczególnie że producent daje nam 3 lata gwarancji na wypalenie się matrycy. Więc myślę, że spokojnie. A poza tym ten AGON, którego zalinkuję Wam pod filmem w opisie, jest najtańszym gamingowym monitorem OLED, który możecie kupić na rynku. No, nie wliczając tych takich przenośnych, małych, cienkich, płaskich, które możecie schować do torby, ale takim stacjonarnym. On kosztuje około 2800 zł, więc już nie trzeba sprzedawać nerki, żeby kupić sobie monitor OLED. Od konkurencji na literkę S, czyli od Samsunga, kosztują po 4, 5, 6 tysięcy złotych. To jest najtańszy aktualnie monitor OLED o takich parametrach przeznaczony dla gracza. Więc jeżeli szukacie, zastanawiacie się, czy wybrać IPS-a, czy wybrać Fast IPS-a, mówię o matrycy, czy też skusić się na OLED i zobaczyć, jak to naprawdę działa, to zdecydowanie OLED, jakość matryc OLED jest bez porównania lepsza niż matryc IPS. Więc jeżeli ktoś się nad tym jeszcze zastanawia, to myślę, że w tych pieniądzach warto się skusić i kupić monitorek za 2800 zł z matrycą OLED, który swoją jakością w grach naprawdę będzie w stanie powalić Was na kolana.
Ode mnie to tyle, moi drodzy, z tego takiego technicznego odcinka, odpowiadając na Wasze pytanie, czy bać się OLEDa? Nie, myślę, że już teraz nie ma co się bać OLEDa, no chyba że wieszamy go na ścianie jako obraz i wyświetlamy przez 24 godziny na dobę na nim jakieś nasze zdjęcia rodzinne. Dzięki, trzymajcie się i pozdrawiam Was, Video Blog Tech. Cześć!